Siemano w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy od nędzy do pieniędzy i patrzcie, co mam pożyczone od, no w sumie skupu, no bo tutaj jest jednak skup i nam pożyczyli. Oni testują, w sumie testują, mają już tą ładowarkę dosyć długo i pożyczyli nam ją na akcję obornik. Ja mam tutaj oczywiście zaczepioną taką specjalną łyżkę, e, też oczywiście od nich. No akurat to jest pożyczone też za opłatą i kazali po prostu to umyć później. Mamy wypożyczone to na jeden dzień, także dzisiaj sobie akcję obornik porobimy. Napiszcie hashtag ładowarka, wam przypnę serduszko do tego komentarza i pamiętajcie, aby wbijać do mnie na Instagrama, bo tam na dziesięć tysięcy osób będzie wydana mapka, a brakuje niecałe siedemset, tam sześćset z czymś. No i oczywiście zostawcie suba, bo to jest mega ważne i łapkę w górę, to też jest mega istotne. Dobra. Może niepotrzebnie tutaj zjechałem na to gospodarstwo tak naprawdę, ale jeszcze wam to mniej więcej pokażę. E, Teleskop Farm, nie wiem, co tam jest dalej napisane, e, Special chyba, chyba tak. E, jakieś tam pięćset dwadzieścia, pięćset dwadzieścia na cztery, nie mam pojęcia, co to są za oznaczenia, też za bardzo nie wiem, no to jest jakieś takie bardziej, powiem wam, e, ko-, no, słaba maszyna, nie jest to raczej e, coś dobrego, ale z racji tego, że nie mamy żadnego tura przy żadnym tak naprawdę ciągniku, no to trzeba sobie jakoś radzić. Obornik już na pole mam wywieziony, bo też od sąsiada kupowaliśmy obornik, bo jak wiecie, świń na razie nie mamy, ale po akcji obornik już zaczniemy sobie kupować świnki, bo wszystko mam tak naprawdę, no co mi trzeba więcej, żeby te świnie hodować. E, kompletnie wszystko mam. Tu się i tak żarcie daje im przyczepami. E, też na pewno nie kupimy sobie, wiecie, nie wiadomo ile tych świń na start. O, mamy podczepione. Tylko myślałem bardziej nad liczbą, nie wiem, dziesięciu świnek na start i dopiero później coś kombinować, jakby nam się wiadomo gdzieś tam to gospodarstwo porozwijało. A na pewno się będzie rozwijało, bo jeszcze nawet zboża całego nie sprzedałem. Można jechać. Akurat pole, które mamy do rozrzucania obornika, jest jedno. Tutaj będzie więcej tych pól, ale tego wszystkiego na pewno nie zrobimy sobie na odcinku, dlatego też nie wywoziłem tego obornika jak na razie na wszystkie pola, tylko wywiozłem sobie na jeden kawałeczek, taki, powiem wam szczerze, dosyć większy. No i można... Mm, się zastanowiłem, można było tędy też jechać, a nie tamtędy. Po co ja tamtędy jadę? Tylko że ładowarką trzeba znowu będzie przez to zboże się przepierdzielić. Bo tu jest dojazd taki, powiedzmy sobie, prawidłowy. Tylko tyle, że jest to taka droga bardzo, ale to bardzo okrężna. Chociaż tak czy siak w sumie z tej strony mamy wywalony obornik, no bo tak przyczepami jeździłem, bo tam bałem się, że gdzieś wjedziemy i później będzie problem z wyjechaniem. Tu też, jak widzicie, wszystko czeka do orek. Po żniwach jesteśmy dopiero, belki zebrane. Tamte pola też są przygotowane już do tego wszystkiego, ale tu chyba pójdzie talerzówka, po prostu nie będziemy się za bardzo bawić. No i tutaj mamy dwie przyczepy e, obornika razy dwa, czyli cztery przyczepy wyszły Zaraz wam powiem jakie. E, no ta Metalfacha to jest chyba ósemka. No i ta to jest siedem dziewięćset, tam też osiem, no to szesnaście ton, trzydzieści dwie tony e, obornika tam mamy. To jest dużo, no, czy, czy wystarczy na to pole, to jest najważniejsze. E, powiem wam, że nie wiem, dobra, wycofamy sobie. I też nie wiem, jak tym się za bardzo obsługuje, to wiadomo, trzeba mieć jakieś chyba... No Boże, trzeba mieć chyba jakieś uprawnienia, żeby jeździć ładowarką. E, ja oczywiście żadnych uprawnień nie mam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Powiem, że tą ładowarkę to tu przy płocie by się nawet i zmieścił. No nie? Idealnie, tylko tyle, że tutaj stoi drzewo. E, I to drzewo trzeba ominąć. Ale tak to gdzieś tam droga dojazdowa do naszego pola jest. To pole też jest oczywiście większe niż było na samym starcie. I też na pięćdziesiąt pięć tysięcy subów i na dziesięć tysięcy obserwujących na Instagramie będą wszystkie modpaki z każdej mojej serii wydane, żebyście sobie mogli grać tak jak ja, plus jeszcze save'y wam powydaję i będziecie mogli gdzieś tam sobie mm, działać, także zapraszam na Insta. Czyli tak, trzeba to otworzyć na początek, najprawdopodobniej. No i opuścić pewnie w dół jeszcze bardziej. A da się to opuścić w dół? No jeszcze niżej się tego nie da opuścić, ciekawe czy nam to zbierze. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I teraz tak, zamykamy. Bierzemy do góry, znaczy do góry, do góry. I tutaj chyba ten wysięgnik y, można jeszcze chyba sobie wydłużać. Czy nie można sobie go wydłużać? To jest to. To jest otwieranie, zamykanie. O, jest wydłużanie. Dobra, wydłużymy sobie go leciutko. I powiem wam tak, żeby się tutaj za bardzo nie pierdzielić, no to sobie wezmę sześćdziesiątkę, podjadę troszeczkę bliżej. No bo tak to będziemy musieli tą ładowarką jeździć w tą i z powrotem i tak naprawdę nawracać bez sensu. Czego ona nie rusza? No była... Dobra, zgasiłem ją przez przypadek, dobra, nieważne. No gdzieś tak się ustawimy. Wiadomo, ten rozrzutnik też nie jest jakiś największy. E, tutaj chyba mamy ładowność coś ponad tysiąc, tysiąc dwieście chyba. Wow, za daleko, aż czekaj, bo to trzeba wymierzyć. Hm. Taka, taka robota, powiem wam, no nawet okej, no nie ma tragedii, na pewno no lepiej jest ładować czymś takim, niż byśmy mieli robić no niczym w sumie, no bo tutaj albo byśmy pożyczyli, no nie wiem jakbyśmy to załadowali, jak bez tura, trzeba było inwestować w cyklopa, to też można to kiedyś, a jakbym nie, nie zamknął tego, co się stanie? Dobra, nie będziemy tego zamykać, bo to jest tak naprawdę tylko strata czasu, żeby zamykać tą pokrywę. W prawdziwym życiu może gdzieś by to nam uciekło trochę, ale tutaj akurat nam wcale to nie ucieka, także moim zdaniem jest to po prostu bez sensu, żeby to zamykać.
Kurde, nawet o tak o jeździć, to powiem wam, że jest to nawet bardziej, bardzo skomplikowane. O z tej kamery takiej mm, nie z kabiny pojazdu jest dosyć łatwiej moim zdaniem operować e, wszystkimi turami, nie tylko wiadomo tą maszynką, tylko wszystkimi turami, bo macie taki bardziej większy podgląd. Ja teraz nie wiem, czy ja wysypię to na pole, czy wysypię to na no, no mniej więcej bym wysypał to na rozrzutnik. Wszystko się wysypało? Ale jaja. Ja sądziłem, że tutaj wszystko się nie wysypie, serio. Ile tutaj mamy? osiemdziesiąt cztery procent, ale jaja, bo tu jeszcze więcej wchodzi. To ładnie jak tak. Już tam w te krzaki troszkę wjechaliśmy, ale dobra, nieważne. Tu i tak już nam wszystko się nie zmieści. O z tej łyżki, bo to jest osiemdziesiąt cztery procent po trzech łyżkach. Także wiecie. O, mniej więcej tyle, dobra. Ja sobie ją odłożę na ziemię jak na razie. Bo w sumie tak patrzę, z tych mytych rzeczy tylko koła się ubrudzą. No i ta łyżka, to się zgasimy, żeby jak najmniej paliwa poszło, później trzeba będzie im teraz, im będzie też to zalać. Żeby to wszystko było w takim stanie, jak wzięliśmy. No wiadomo, bo kiedyś mogą nam nie będą chcieli nam pożyczyć. Ile tutaj mamy w ogóle ładowności? cztery i pół tony. No i ta szerokość właśnie rozrzucania obornika też jest słaba, także raczej bym nie liczył na to, że dzisiaj to pole skończymy, bo z tego co widzę mamy jeszcze tam, nie wiem, z piętnaście minut odcinka. No i jedzie właśnie, no tak jak mówiłem, szerokość robocza jest bardzo słaba, ale za to jedziemy dwadzieścia na godzinę z tym obornikiem, także powiem wam, że gdzieś tam może i to nawet i szybciej wyjdzie, bo na jeden przejazd zobaczymy, ile tracimy, bo też na załadowanie troszeczkę czasu się traci, to trzeba zaznaczyć. No pod górki już ma troszeczkę większe problemy, ale o tak to sobie jedzie lightowo. Aha, na jeden przejazd tracimy praktycznie pięćdziesiąt procent, także może jedziemy szybko, ale też i bardzo szybko się to rozrzuca. Jaka to jest szerokość robocza tego? No taka <laughs> może z jedna dwudziesta pola, jakby o tak jeździć. Nie mam pojęcia, ale tutaj trzeba, trzeba sobie też przejazd taki poprzecznikowy zrobić, bo później będzie słabo, bo i tak nie dojeżdżamy tutaj do końca, bo jest płot, a płot nam będzie przeszkadzał później. Czyli nawet chyba nie zdążymy wrócić i już nie będziemy mieli nic w rozrzutniku, no ale dobra, niech sobie na razie tak zrobimy sobie przejazd, żeby tutaj wiadomo, mie-, mieć jakiś tam manewr do zawracania. Można było to i na koniec zrobić. I wątpię, że nam tego obornika w ogóle starczy na rozrzucenie tego pola. Na sto procent nam nie starczy tego obornika, żeby całe pole rozrzucić, wiecie? To jest raczej pewne. A później sobie pojadę, o tako jeszcze rozrzucę ten jeden przejazd. No i to pole na pewno gdzieś tam będziemy sobie orać raczej na odcinku, bo na odcinek też sobie chcę poświęcić jeszcze jeden z orki po oborniku, bo na rozwój, na odnę, znaczy to jest od nędzy, na postępowym nie będziemy czegoś takiego robić jak W sumie nie, bo nam źle później wyjdzie, bo jak ja będę sobie raz zajeżdżał od tej strony, raz od tamtej, to będzie później nam krzywo wychodziło, no ale dobra, na razie sobie dajmy, znaczy krzywo, no tak czy siak się dobrze zrobi, tylko tyle, że będziemy nadmiar obornika tracić, jak będziemy dwa razy w jedno miejsce wywalać, wiecie o co chodzi, bo jak tam sobie zacząłem, zresztą później wam wytłumaczę, jak sobie załaduję kolejny ten i pokażę, no w sumie takie dwie minuty rozrzucania, <laughs> cztery minuty ładowania, tak, tak to wygląda jak na razie. Mamy ile jeszcze? dwadzieścia cztery procent. Tu sobie poprzeczniaka akurat nie będę robił, bo tak czy siak wyjeżdżamy sobie na drogę polną i nam się do końca to rozrzuca. O, tutaj powiem wam, że jakoś ładniej sypało, jeżeli chodzi o szerokość roboczą, widzicie? Ale tu już widzę, że w niektórych miejscach nam nie podojeżdża, to już jest e, pewne. Trzeba po prostu dalej tam e, wjeżdżać, w, może nawet i w pole leciutko. W ogóle nie wiem, czemu tutaj ludzie bawełnę dają na tych polskich polach, bo to jest tragedia, no te mapki, gdzie jest bawełna dana. Nie wiem, czy to gra sama z siebie losuje, że tu jest akurat bawełna sobie będzie, bo też słyszałem, że ktoś tak mówił, że gra sama z siebie to robi. Bo tak powiem wam tak, no, na pewno dojedziemy jeszcze w tamtą stronę, chyba. <laughs> Na pewno chyba. Jeżeli po prostu nie będziemy robić tego poprzeczniaka. Fajnie było, jakby była opcja, że pracownik nam ładuje, albo że podjeżdżamy rozrzutnikiem i ten rozrzutnik, tak jak z tej takiej pryzmy tej do kupienia, że wiecie, podjeżdżacie, klikacie R i wszystko wam się automatycznie ładuje. No tutaj niestety takiego czegoś nie mamy, trzeba po prostu samemu zapierdzielać i ładować. Ale tego nie przeskoczymy. Też powiem wam, że do, ile to trzy i pół e, takiej szufli się mieści na rozrzutnik, no, no to nie jest nie wiadomo ile. Ale też i rozrzutnik ja nie chcę kupować nie wiadomo jakiego, bo to jest moim zdaniem wydanie pieniędzy w błoto. E, szczególnie, że też nie wiem, jak te świnie będą opłacalne. Niby oborę wybudowaliśmy, to już jakieś tam e, są koszta dosyć duże. O. I ten odcinek chyba będzie odcinkiem, no na pewno będzie odcinkiem sobotnim. E, tylko pytanie, czy w sobotę będą dwa odcinki, czy w sobotę będzie jeden odcinek, bo w piątek wam zrobiłem dwa odcinki ze względu na to, że nie było streama. Na pewno nie było streama, bo ja to nagrywam już w sumie gdzieś tam jest trzynasta trzydzieści jeden, także też nie widziałem sensu robić live'a. Chociaż w sumie jakby tam od szesnastej odpalić do osiemnastej streama, a w sobotę dać dwa odcinki, wiecie? Wiecie co, to nie jest głupi pomysł, to nie jest naprawdę głupi pomysł, żeby coś takiego zrobić, tylko tyle, że dwie godzinki takie live'owania. Może i to wyjdzie, może i to wyjdzie, może jednak był wczoraj live. <laughs> I tak, <coughs> i tak wczoraj oglądać. Wow! To i tak właśnie mówię, to wczoraj, to wam to już bez różnicy to, co ja teraz mówię o tym streamie, bo tak czy siak wy go ominęliście. Dobra. Bo i tak w sumie tak się zastanawiam teraz, no nie, za bardzo nie będę miał co robić w piątek. E, dopiero no w sobotę i w niedzielę sobie jakiś tam trening zrobię.
I to już jest chyba ta co półwka, tak, to już co pół wchodzi. Dobra. Oj, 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 co to się stanęło tutaj? Ale na szczęście to zebraliśmy, okej. Okay. Mamy tutaj już zebrane i możemy sobie jechać z kolejnymi kursami. No tak powiem wam tak, no jakieś tam z trzystu dwóch ton zabraliśmy sobie dziewięć, także powiem wam, no liczyć tam już, że jedna czwarta mniej więcej poszła tego obornika. I teraz nie wiem, czy nam dobrze wyjdzie. Na razie sobie pojadę o taka, a później sobie wrócę tą e, częścią, co nam tam zostało, no nie? I będzie to chyba elegancko zrobione. Powiem wam, że jakby tak zrobić odcinek bez ładowania, to na pewno byśmy to pole skończyli e, z obornikiem, bo tutaj no, no w dwadzieścia minut raczej byśmy się wyrobili z tym polem. E, ale z racji tego, że ładowanie jest, no na ładowanie jednak nie schodzi też cztery minuty, tak jak mówiłem wcześniej, bo to jest troszeczkę szybciej niż te cztery minuty pewnie to wychodzi, jakby tak patrzeć na całkowitą dokładność. No i teraz patrzcie, o czym mówiłem. Mówiłem o tym, że tutaj na przykład mamy mm, odtąd zrobione rozrzucanie, a od tutaj o już mamy zrobione dotąd. Tak samo tutaj nam wyszło, dlatego ja bym proponował teraz zrobić znowu tego poprzeczniaka, jeszcze jednego, żeby tutaj dojeżdżać sobie jeszcze lepiej. Tamtą stronę, gdzie jest tam, no może na szerokość nam złapie całkowicie, to też będziemy musieli sobie zaraz przejechać, ale to zobaczycie jeszcze później. Na razie sobie cofnijmy tutaj i sobie zróbmy ten przejazd, tak jak mówiłem przed chwilą. Żeby jeszcze raz dojechać w tamtą stronę, tam jak pojedziemy sobie od górki, to tak czy jak tam złapie, także tam w pole też nie będziemy wjeżdżać, czyli mam wrażenie, że rozplanowałem sobie to dosyć świetnie. No widzicie, tak jak mówiłem, idealnie przed polem nam tutaj się hamuje to wszystko. Teraz pojedziemy sobie tą dziurą, co zostawiliśmy wcześniej, żeby też to oczywiście gdzieś tam na obornik rozrzucić, żeby tu wszędzie był obornik. Na tym kawałeczku i na jeszcze jednym polu chyba będę chciał obornik rozrzucić. No bo jest to, powiem wam, praca taka po taniości. No wiadomo, że nawóz też jest dobrą sprawą. Ten taki, wiecie, w granulkach, rozsiewaczem rozsiewany. No bo obornik to teoretycznie też jest nawóz, bo gdzieś tam to pole nawozi. Na pięćdziesiąt procent jest git w sumie, bo jest to to... Czy wychodzi to taniej? Właśnie to jest może najważniejsza kwestia. Czy jest to tańsze? To w sumie to powiem wam, że nie wiem, czy jest to jakoś dużo tańsze, ale najprawdopodobniej tańsze gdzieś tam trochę jest, bo mimo wszystko chyba na plus z tego wychodzimy, przynajmniej tak mi się wydaje. Bo pięćdziesiąt procent większe zbiory, a tutaj za obornik się płaci jeszcze od sąsiada, no to tak nie za dużo. No to jest, moim zdaniem jest ok. Na pewno wychodzimy na plus, na plus. Tak, tak zostańmy przy tym zdaniu po prostu, e, że wyszliśmy na Czy nam zostanie do końca tego, bo mam wrażenie, że no trzy procent nie zostanie nam do końca tego.
Dobra, zero. E, jakieś plus minus tam, no już teraz z jedną trzecią pola mamy zrobione. Jeszcze jak tam dojedziemy do końca, jeszcze następny rozrzutnik to gdzieś tak może e, nawet i zrobimy no, dwie piąte bym powiedział, o coś takiego, jakby tak dokładnie się e, pomęczyć w obliczenia. No i odpalamy. No i jest czyściutka, jest czyściutka, nic się tutaj bardzo nie zabrudziło. Także mi się zdaje, że następnym razem też nam pożyczą. E, dzisiaj, tak jak mówię, no dzisiaj dwa pola chcę sobie zrobić, bo też tą akcję obornik w planach dzisiaj mam skończyć, żeby nie płacić więcej, no bo to wiadomo, że jak będzie ruch jakiś bardzo na skupie, to oni będą musieli coś przestawiać, także też to koszta wyjdą troszeczkę większe, a tak to za dwie stówki pożyczył nam na cały dzień. I mamy do możliwości, i mamy po prostu do, do swojej możliwości, no to właśnie ładowarkę, o ile to się ładowarka nazywa, bo to jest ładowarka teleskopowa teoretycznie. No ale to jest, jak widzicie, no mały sprzęt, naprawdę malutki. Mimo że czujecie, że to nawet nie jest łyżka od ładowarki teleskopowej, bo wziąłem sobie łyżkę od ładowarki teleskopowej i nie dało się jej podczepić. Podjeżdżałem, klikałem Q, wychodziłem, bo ten mod jest też na podczepianie ręczne, to też to, to nic kompletnie nie działało, jeżeli chodzi o podczepianie ręczne. Podczepianie takie z pojazdu też nie działało, dopiero kupiłem sobie, to jest ten, ta końcówka do ładowarki taka ciągnikowa i po prostu to zadziałało. Nie wiem jakim cudem, ale to zadziałało. Dobrze, że cokolwiek zadziałało, to jest najważniejsze. Choć fajnie, że to wszystko jest operowane jednak, bo tutaj widzicie, no pedały się ruszają, to jest też takie no przyjemne, jeżeli robisz od środka, to jest na pewno przyjemne, że to wszystko się rusza.
Oj cyk, dobra.
Ciekawe w dwadzieścia jeden farmingu jak to będzie wyglądało. Czy zrobię już na przykład rękę ruchomą, że będziesz widział, jak będziesz, wiesz, o taką na przykład sobie kierował, albo powiedzmy dwoma rękami kierował. Kiedyś myślałem nad takim skryptem, zaraz w ciągniku wam to pokażę, że na przykład sobie jedziemy i masz tą rękę, no bo to już takie coś to w trzynastce ludzie robili, <laughs> a farming nie może zrobić tego po siedmiu lata, po siedmiu latach, czy tam po sześciu, nie wiem, nie pamiętam kiedy ta gra wyszła. W dwa tysiące dziewiętnastym odsłonie tej gry. Także coś tu jest chyba nie halo. No i na przykład, że widzisz tutaj od środka, jak noga ci idzie na ten, na pedał hamulca, czy tam pedał gazu. To powiem wam, że to takie no, smaczki małe, ale fajnie by to wyglądało. Oczywiście jakieś tam otwierane drzwi, bo w tych nowszych ciągnikach się otwierają drzwi, na przykład, a w farmingu się nie otwierają drzwi, nie ma takiego skryptu napisane, gdzie w farmingu też to powiedzmy sobie jedenastce też się drzwi otwierały, czy tam trzynastce, to wszędzie się na przykład otwierały drzwi w modach. Także moderzy robili naprawdę taką kozacką robotę, a osoby, które dostają, no przy tworzeniu grach to raczej duże wynagrodzenie, dużo gdzieś tam w tej pracy zarabiają, nie mogą zrobić takiego czegoś, albo po prostu odgórnie mają zarzucone, że, nie mo- że po prostu mają tego nie robić. Tylko tyle, że moim zdaniem to by grę naprawdę klasyfikowało jeszcze wyżej, mimo że i tak są w topce, bo nie ma gry, która by gdzieś tam aktualnie przeważała farminga pod względem sprzedażowym. Cattle and Crops się zapowiada spoko, ale to moim zdaniem tak nie przebije właśnie farminga, no bo tu jest modding. Tu jest modding, w sumie w Cattle and Crops też jest modding, ale to nie jest tak rozwinięte. Gdyby tutaj ta gra nie miała moddingu, no to powiem wam, że nie wiem, czy by Giants miał tak kolorowo, bo raczej tak dużo osób by nie kupowało tej gry, a każdy kupuje, bo wie, że jakieś mody co rok wychodzą, ktoś nad tym pracuje, żeby to fajnie wyglądało, też i ludzie zarabiają z tego, że robią mody i to nie małe pieniądze, także wiecie, każdy gdzieś tam wychodzi na plus gracze, bo dostają modyfikacje, a osoby, które tworzą te modyfikacje, zarabiają z tego. I też powiem wam tak, jeżeli chodzi o ten mod, mod contest całe, no to też tam nagrody sami widzieliście, były <laughs> dosyć pokaźne i te kwoty też były dosyć pokaźne. Także tutaj naprawdę, no akurat ta paczka Ursusów gdzieś zajęła dosyć wysokie miejsce. W ogóle Polacy zajęli wysokie miejsce, czyli ten polski modding jednak stoi gdzieś tam wysoko w tej hierarchii, jeżeli chodzi o farminga, tylko tyle, że no w Polsce też jest dużo osób, które na przykład kaleczą ten polski modding, bo robią te modyfikacje bardzo, ale to bardzo tragiczne. No jakieś tam konwerty, niedo-, no głównie konwerty niedokładne, bo raczej nikt nie robi od podstaw modyfikacji, kto się na tym nie zna, bo to wchodzi w grę modelowanie, tam skrypty, tam programowanie i takie tam różne bajery, także o tym to raczej za dużo osób nawet pewnie nie myśli, żeby robić jakieś tam modyfikacje. Nie starczyło nam patrzeć, tylko tyle nam zabrakło, ale jaja. Dobra, pół pola mamy zrobione, pół pola nam się udało ogarnąć dwadzieścia minut, pamiętajcie, wraz z ładowaniem, wraz z przyjechaniem tutaj, z przyprowadzeniem ładowarki, także to jest spoko. Moim zdaniem całe pole bez ładowania i od razu zacząć odcinek od pierwszego przejazdu udałoby nam się zrobić, a w dzisiejszym filmie to by było na tyle, się z wami żegnam i widzimy się na live o dziewiętnastej w niedzielę. Także co, na razie.